Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, zmiana nazwy kanału. Nazwa mi nawet pasowała, po prostu była za długa. Uznałem, że lucyferiańska, no <laughs> za, ciężko się to wymawia. Zmiana kanału, kanał będzie się nazywał jednak yy, Wyrocznia T V. Krótsza nazwa, tylko, tylko i wyłącznie dlatego, że ta jest krótsza, yy, łatwiejsza do zapamiętania, łatwiejsza do wymówienia. Jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, proszę Państwa, teraz przechodzimy do tematu inwazji. Słuchajcie, jak wiemy, wszyscy spodziewali się Blitzkriegu. To są głąby, idioci telewizyjni, to już w ogóle ręce opadają, ale też masa idiotów z YouTube'a, mający, mających kilkaset tysięcy <laughs> subskrybentów. Tak, nawet tacy. Oni prze, prze, myśleli, że, że w ośmioletniej wojnie to Rosjanie zastosują tak zwany Blitzkrieg i będzie po zawodach. Proszę Państwa, no nie sposób tego tematu omówić. Zanim przejdę do tej całej inwazji, to muszę omówić kwestię tego tak zwanego Blitzkriegu. Słuchajcie, czego się spodziewali? No, Poliniacy, wszyscy te kanały spodziewali się, że e, będzie to tak zwana nowoczesna wojna w stylu amerykańskim. No i tak jak widzimy, ja to wam pokazałem krótko. Weźmy na przykład taki Irak. O, proszę bardzo, pięćset siedem tysięcy to są tylko te, które wiadomo. pięćset siedem tysięcy zabitych cywili. Mówimy tylko i wyłącznie o cywilach. Zamykamy stronę, nie będziemy jakaś tam strona. Syria, proszę bardzo, słynna Syria, sześćset sześć tysięcy zabitych. Ja już nie wspominam, że na jednego zabitego to jest około trzech, czterech albo czasami więcej rannych, osób rannych. To są inwazje w stylu nowoczesnym, którymi się takimi inwazjami zachwycają się, e, zachwycają się właśnie e, <clears throat> Poliniacy, polińskie e, telewizornie i oni uważają, że tak to powinno być, czyli naloty dywanowe, ostrzał rakietowy, artyleryjski, zrzucanie e, tysiące bomb na domy, mieszkania, no i wtedy wszystko jest prawidłowo i właściwie. Dlaczego stało się inaczej? Dlaczego e, wojska chrześcijańskie inaczej walczą? Ano właśnie dlatego, że my chrześcijanie inaczej prowadzimy wojnę. To jest raz, ale takim pierwszym <laughs> argumentem, który mnie zawsze rozśmiesza, jak czasami słyszę o tym słynnym Blitzkriegu, To nieznajomość sytuacji, to znaczy, że goście, którzy mówią o Blitzkriegu, to zielonego pojęcia nie mają o historii. Proszę Państwa, bo to wygląda tak, jakby Adolf ze Stalinem walczył osiem lat, osiem lat, zanim zaatakował Rosję. No to, to, to tak, takie mają rozumowanie Poliniacy, ci wszyscy mendo eksperci, że trwała wojna osiem lat, czyli tak jak gdyby według nich, ci, tych, którzy mówią tutaj o jakiejś tam szybkiej, błyskawicznej akcji, to e, ta wojna, znaczy ta inwazja e, bardzo przypomina właśnie <laughs> inwazję Adolfa na Stalina. Czyli cofnijmy się w czterdziesty pierwszy, tak, inwazja na Rosję, no to od ośmiu lat, no to, no to wychodzi, że tam gdzieś w trzydziestym już trzecim, czwartym, tak byśmy to założyli, wiecie, siedem osiem lat to w tych granicach, że już trwała wojna niemiecko-rosyjska. Tak, tak dzisiejsi mądrzy mędrcy historyczni przedstawiają tę inwazję wojsk chrześcijańskich. Tak, cały czas będę jednak to podtrzymywał. Wojsk chrześcijańskich na nazistów w Ukrainie. To by było na tyle. I teraz tak, aha, tutaj wyświetlałem, wyświetlam wam tego zawodnika. Polecam bardzo. Nazywa się ten gość Patrick Lancaster. Rzeczowe informacje, nawet czasami, wiecie, można sobie tutaj napisy ustalić w języku polskim, tłumaczenie, jeżeli ktoś nie rozumie. Ja na przykład angielskiego nie, nie znam, to od razu mówiłem, ale ogólnie wiecie, że zaczynam przypominać sobie język rosyjski, ale też warto czytać napisy, szczególnie jego wywiady z, z wyzwolonymi cywilami. Wiele, wiele filmów, jeżeli będzie taka możliwość. Ja jeszcze się do tych filmów tego dziennikarza, tego korespondenta wojennego po prostu będę się odwoływał. To by było na tyle. Słuchajcie, jak tu się mamy z czasem, bo to muszę też pilnować czasu, żeby wam nie, nie przedłużać. Także tak by to wyglądało <clears throat> co do samej inwazji. Także, także widzicie, jeszcze nakręcę film właśnie odnośnie <laughs> tego Blitzkriegu i idiotów, no ale to, to, to powiem tak. Armia chrześcijańska, tutaj pochodząca z Rosji, no, czekajcie, to zrobimy, żeby było jasne. Armia chrześcijańska pochodząca z Rosji yy, bardzo dobrze się przygotowała do tej inwazji. Zresztą do tej inwazji, proszę Państwa, to ona się przygotowywała e, osiem lat. Tu wszystko wiedzą. Drogi, mosty, jak wiemy, elektrownie, elektrownie atomowe, których tu jest kilka na terenie Ukrainy i yy, postępują według określonego schematu. Yy, nie ma tam, widzę, paniki. Wszystko dzieje się ustalonym trybem. Totalnie nie tak, jak sobie to wyobrażają właśnie naziści i tak zwani sprzymierzeńcy, że będą tu zrzucane taki Kijów, kilkumilionowe miasto i tu będą zrzucane masy bomb i tak dalej, i liczyli wszyscy, że w pierwszych dniach inwazji no to będzie śmierć poniesie, poniesie przypuszczalnie, tam niektórzy zakładali, że dwieście trzysta tysięcy cywilów, pamiętajmy cywilów. Tymczasem mamy miesiąc, trwa inwazja i mamy według raportów tak Ukrainy, jak i Rosji około tysiąca osób. Tak, zdarzają się, niestety, to, to, to jest nieuniknione. Nie ma perfekcyjnych inwazji. Nie ma. To jest, to jest, wiecie, ktoś mówi, że nie ma perfekcyjnych. Także tak, samą inwazję omówię w kolejnym filmie. Na razie dzięki. Trzymajcie się.